Żeby to trochę uzupełnili, woda, żeby była, kaczki tam tego, tamtego.
No ale nie taka brudna jak tutaj.
No.
Mhm.
Żeby świeża woda dopływała.
Wycinać to drzewo tak szybko urośnie. Ile lat trzeba czekać, żeby urosło?
Mhm.
Wyciągany głupiec potrafi.
Natomiast co do sadzawki, by się Państwo zgodzili, żeby ją uruchomili tą drugą, bo tu jest jedna taka, która...
A mnie to glans pomada.
Aha.
Jak tam zależy.
Mamy takie pytanie, piszemy akurat o
Uważamy, że trzeba po prostu ulepszać nasz Park Saski, bo to jest jedyne takie miejsce, gdzie można przyjść praktycznie w Lublinie i się odprężyć na łonie przyrody, tak odpocząć. I oczko tamto wodne też by się przydało, tam troszeczkę ławek zrobić, uważam.
Piękne miejsce. Na pewno więcej koncertów by się przydało.